Let's go! Let's go.
Witamy.
Yo! Yo. Widzimy się ponownie.
Oh shit, here we go again.
Kołnierz
Oh shit. Here we go again.
ustawiony. Jest dobrze?
Jest elegancko, powiem ci.
Elegancko jest.
Elegancko.
Jesteśmy na plaży w Stegnie.
Jak będzie 50 komentarzy Olek odepnij, to Olek w następnym odcinku pije naraz Moeta.
Ciekawostka, ciekawostka. Na lotniskach sprzedają plastikowe.
Balantańskie.
Nie polecamy, bo plastikowe to plastikowe.
Pokaż.
Cheers.
Ponadto, jak to brzmi, ej, TDS Chill Wagon. Rap gra dziś otwiera mi drzwi nago. Sama za polarą mi odpala ten baton. Zalotny pyta, czy wejdę. O, ta, jestem Chill Wagon. Rap gra dziś otwiera mi drzwi nago. Sama za polarą mi odpala ten baton. Ja z wagon na pełne.
Dobra, to później się odezwę, narka.
Dobra, dobra, jestem najebany.
Stary, leje się ze mnie jak kurwa z cebra. Nie wiem, co to znaczy z cebra, ale...
S. S.
Śmigamy Uberkiem. Bardzo ciepło, tutaj klimka na nas chłodzi troszkę. To jest Barto siedzi, jak jest?
Pozdro.
No i co ja wam powiem?
Starczy ci dni.
Kurczę, ciepło strasznie.
Patrz, 900 i masz tam trójkę.
M3 za 90 koła?
Euro.
Ale tanio to jest, człowiek. Patrz, tutaj coś się dzieje w ogóle. Coś niesamowitego. Bardzo pięknie. Podoba mi się bardzo. Afryka.
Przyjechaliśmy. Jesteśmy.
Yo, Sirski.
Witam.
A tutaj mamy, kurczę, pierwsze łóżko śliwy. Tutaj jestem ja. Siema śliwa. Tutaj jest Jędras. Są rzeczy Jędrasa. Tutaj mamy ten. Tutaj leci jakiś Rock TV. Tutaj szafeczki, szafeczki, łóżeczka. Odpalam łazieneczkę, otwieram wam. Łazieneczka, tutaj mamy toilet. Tutaj znów ja, yo. A tutaj mamy prysznicek. Śliwa załatwił, śliwa ma.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
I tak to wytnę. Coś takiego. Tutaj chyba się je.
No co się je? No jest. No. I will help you.
Je.
It's okay? Okay, I will take. No problem.
Jesteś? Aha. Gentlemanel.
Zabawa.
Witam serdecznie. Godzina 23:30. W końcu ktoś odpowiedzialny przejął kamerę. Po butelce wina panowie stwierdzili, że chcą trochę popływać.
W tym momencie panowie są na wizji.
Wleciało kurwa odkleja ostra.
Panowie płyną, choć nie wiem, czy dopłyną, szczerze mówiąc.
To się nie robi dla kontentu.
Godzina 23:30, a to są mocne treści.
Ależ content! Tak, tak. <laughs> Ale ciepło jest, ja pierdolę. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
A już za chwilę rozpocznie się wyścig sumów. Zawodnik numer 1, Bartosz Jędrasik, musi dopłynąć do tej czerwonej bojki. Natomiast zawodnik Aleksander Orzeł musi dopłynąć do żółtej bojki. Celem jest, kto pierwszy dotknie bojkę. Wszystko jest na kamerze, nie ma oszustwa. Bez żadnych świndli, ej. Bez faulów. 3, 2, 1. Poszli, ale proszę Państwa, Michael Phelps kontra Otylia Jędrzejczak, ale lecą. Kto pierwszy? Chyba Aleksander, chyba to jest to, chyba to jest to, and the winner is for Aleksander fucking Orzeł. Yeah. Ale jest też również drugie miejsce, Bartosz Jędrasik. Wielkie brawa dla naszych bohaterów. Plan jest taki, że idziemy teraz takim troszeczkę offroadem na piaszczystą plażę, ponieważ tutaj jest bardzo dużo plaż, ale są one z kamieniami. A teraz lecimy w poszukiwaniu plaży z piaskiem. Jak tam, panowie, jaka jest pogoda?
Hot.
Jeszcze jakieś 3 km. Pozdro. Dotarliśmy, jesteśmy. No jest pięknie. Jest piasek.
Siemano. Dzisiaj lecimy sobie na Gozo stateczkiem. Chłopaki są dzisiaj w dobrej kondycji. Każdy jest w dobrej. Już na statku. Jak się bawicie? A awiomani wzięte?
Pewnie tak?
Awiomani wzięty? Będzie trzęsło. Ha. Welcome to Gozo.
Uuu! Ja.
Szybki vloger, bardzo szybki. Fast and Furious 9, the fastest vlogger in the world. To nie jest kurwa lokowanie produktu. Dzisiaj zobaczymy, co tu się dzieje.
Anastazji Miller.
Czy tu normalnie windy mają? No nie da się wejść, kurwa. Nic się tu nie da.
Chcieliśmy dobrze.
Nie ma piwa, nie ma niczego.
Ale jeszcze będzie kolorowo. Jak co?
Go tak mam tam garaż. Patrz, what?
Stop! Ty, oszukamy system, czy nie? Wchodzimy tędy do budynku? Ty, dawaj windą. Nie. Dobra, już kamery.
Yo guys, przed chwilą mieliście eksplorację jaskini w naszym pensjonacie. Powiem tak, nie wiem, co odjebaliśmy, ale jesteśmy w Budzibie. Nie, nagraj to, nie? Chuj.
No i lecimy, dawaj. Wszystko live.
Lecimy, ale...
IRL.
IRL, IRL.
<laughs> Jak jest, Olek?
Jedyne, co lubię oglądać, to Robert Lewandowski.
Chcieliśmy obejrzeć sobie spokojnie w naszym pokoju. Uruchomiłem nawet znajomych ze Stanów, dostaliśmy kod do VPN-a. Spontanicznie znaleźliśmy się tutaj, uruchomiliśmy tutaj pub tutejszy. Szukają nam mecze Robercika, bo po prostu tak ma być.
Chcemy zobaczyć dzisiaj pierwszą bramkę. Liczę na to. Liczę.
A liczysz pieniądze? Ile dzisiaj wydałeś?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Zakończ filmik.
Jak skończyć mam?